Spotkanie ze studentami krakowskimi w roku siedemdziesiątym piątym chyba to było, z Konradem Swinarskim, i on zapytany o to, jakby najkrócej określił, co to jest reżyseria, to powiedział umiejętność przeczytania tekstu. W tym jest, to mi się podoba to sformułowanie, bo tu jest zawarta w równej mierze myśl, że ten tekst musi być przeczytany, to znaczy wyinterpretowany, bo każdy człowiek czytający interpretuje inaczej, i że podstawą jednak jest ten tekst, a nie, że odczytana ma być własna dusza i zilustrowana przy pomocy tekstu. Gdybym, gdybym miał powiedzieć, czym, czym jest ten teatr, który my uprawialiśmy i który ja preferuję, to y, użyłbym właśnie y, określenia Kreczmara, które on kilka razy w rozmowach y, ze mną y, zdefiniował, że to jest rodzaj rozrywki wysokiej klasy, opartej na materiale literackim, związanej z materiałem literackim, a realizowanej przez aktorów. Rozrywki, która poza tym, co w tej chwili zostało powiedziane, ma jeszcze jakieś imponderabilia, jakieś, pełni jakieś funkcje trudne do określenia, a wybiegające poza te definicje. Ale to nie jest najszczęśliwiej sformułowanie.